Na skwerze przy ulicy Obrońców Warszawy w Lewinie Kłodzkim odsłonięta została rzeźba Violetty Villas, która przez wiele lat związana była z tą miejscowością, doczekała się tu również swojego muzeum.
My jesteśmy ogromnie wdzięczne przede wszystkim osób, osobom, które nas wsparły, bo tak jak mówię, nie było to takie proste. Też muszę podkreślić, że chociaż jest, jestem prezesem stowarzyszenia, to pomysłodawcą tej inicjatywy była pani Halina Tyrawa, moja pani wiceprezes, która dziś zawsze za mną stoi z boku, kroczek za mną, a naprawdę to jest wielka fanka Violetty Villas i to jest jej olbrzymia zasługa, ja muszę to podkreślić i będę to podkreślała, i jej olbrzymia wiara, że to się uda.
Autorami odlanej w brązie rzeźby są Brygida Bijata i Piotr Makała.
Violetta stoi w takim delikatnym kontrapoście, jedna noga do przodu, e, ma ekspresyjną lewą, lewą dłonią e, wysuniętą do przodu, w której trzyma różę, a w prawej trzyma mikrofon.
Podczas pracy rzeźbiarza nad osobą, która nie żyje, zwykle trudnością jest dokumentacja. A tutaj akurat w przypadku, w przypadku pani Violetty mieliśmy ogromną ilość filmów, zdjęć, teledysków. Zresztą one nam cały czas towarzyszyły, głównie teledyski Violetty podczas pracy.
Sam pomysł naprawdę rodził się przez wiele lat, w zasadzie zaraz po śmierci Violetty Villas. Natomiast jeżeli chodzi o takie zwieńczenie tego pomysłu, taka konkretyzacja, to w zasadzie trzy lata. Dość długo też trwała zbiórka pieniążków na ten pomnik i powiem szczerze, nie było, nie było to łatwe.
Organizatorami wydarzenia było Stowarzyszenie Obywatelskie Kulturalny Zakątek, partnerem Fundacja P Z U, a sponsorami między innymi Wałbrzyskie Zakłady Koksownicze Wiktoria S A, Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna Invest Park, Nadleśnictwo Zdroje, a także osoby i firmy prywatne.